Tak fajnie jest na wiosnę, o, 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 gdy wszystkie dni są radosne, o, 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 gdy cały świat się zieleni, o, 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 i kolorami mieni, o, o, o. Cześć, witam was, to jest Gracjan. Jestem teraz tutaj pod kwitnącym, pięknym drzewem. Cudowne białe kwiatki. Pięknie to wszystko wygląda. Jest cudowna, wspaniała i piękna wiosna. Więc pozdrawiam wszystkich i na razie cześć. Bye, bye. Tak fajnie jest na wiosnę, o, o, o. Gdy wszystkie dni są radosne, o, o, o. Gdy cały świat się zieleni, o, o, o. I kolorami mieni, o, o, o. Tak fajnie jest na wiosnę, o, o, o. Gdy wszystkie dni są radosne, o, o, o. Gdy cały świat się zieleni, o, o, o. I kolorami mieni, o, o, o. Wiosna, czekam na ciebie długo, wiosna. Pokaż mi swoją siłę, wiosna. Przychodź tu szybko, bo czekam na ciebie cały rok. Tak fajnie jest na wiosnę, o, o, o. Gdy wszystkie dni są radosne, o, o, o. Gdy cały świat się zieleni, o, o, o. I kolorami mieni, o, o, o. Tak fajnie jest na wiosnę, o, o, o. Gdy wszystkie dni są radosne, o, o, o. Gdy cały świat się zieleni, o, o, o. I kolorami mieni, o, o, o. Wiosna, zostań tu ze mną długo, wiosna. Pokaż mi swoje piękno, wiosna. Nie odchodź nigdy, bo smutny każdy dzień bez ciebie. Tak fajnie jest na wiosnę, o, o, o. Gdy wszystkie dni są radosne, o, o, o. Gdy cały świat się zieleni, o, o, o. I kolorami mieni, o, o, o. Tak fajnie jest na wiosnę, o, o, o. Gdy wszystkie dni są radosne, o, o, o. Gdy cały świat się zieleni, o, o, o. I kolorami mieni, o, o, o. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Tak fajnie jest na wiosnę, o, o, o. Gdy wszystkie dni są radosne, o, o, o. Gdy cały świat się zieleni, o, o, o. I kolorami mieni, o, o, o.